Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możemy przywrócić ustawienia fabryczne w Samsungu Galaxy S25 Ultra. Aby to zrobić, najpierw możemy na przykład wejść w ustawienia, następnie w ustawieniach przechodzimy na sam dół i wybieramy zarządzanie ogólne. W tym miejscu znajdziemy resetowanie i tutaj na samym dole znajdziemy resetowanie danych fabrycznych. Mamy oczywiście podsumowanie to, co zostanie usunięte z telefonu, czyli w zasadzie wszystko. Dlatego warto zrobić sobie kopię zapasową, zanim podejmiemy się tego kroku. Kiedy jesteśmy gotowi, to na samym dole znajdziemy opcję resetuj. Po czym będziemy musieli oczywiście wprowadzić również hasło do naszego telefonu, potwierdzić wybór i wtedy możemy wyczyścić wszystkie dane. Natomiast jeżeli nie możemy skorzystać z ustawień, możemy także skorzystać z tak zwanego Recovery Mode, czyli trybu odzyskiwania. Aby udać się do tego trybu, będzie nam potrzebny kabel USB i będziemy musieli podłączyć telefon do komputera. Także robimy to, podłączamy telefon do komputera. Ważne, żeby to było do komputera, a nie na przykład do ładowarki, ponieważ w takim wypadku nam nie zadziała. I następnie musimy wyłączyć nasz telefon, także wchodzimy w menu zasilania i wyłączamy telefon. Następnie musimy także cierpliwie poczekać, aż pojawi nam się ikonka z ładowaniem, ponieważ mamy telefon podłączony do komputera, więc mamy tutaj także ładowanie telefonu. Za chwilę nam się pojawi ta ikonka, proszę bardzo, i jeszcze na dole pojawi nam się informacja odnośnie baterii. Następnie, kiedy pojawi nam się właśnie, to musimy nacisnąć i przytrzymać przycisk boczny oraz przycisk od podgłośnienia muzyki. I teraz w tym momencie możemy właśnie to zrobić. Naciskamy oba te przyciski, które wspomniałem. Za chwilę pojawi nam się logo Samsunga. I teraz możemy już puścić. W tym miejscu możemy sobie nawigować za pomocą przycisków od głośności, czyli przycisk od podgłośnienia to jest krok w górę, przycisk od przyciszenia to krok w dół. W tym miejscu musimy znaleźć Wipe Data ukośnik Factory Reset i zatwierdzamy nasz wybór, naciskając przycisk boczny. I następnie tutaj również schodzimy pozycję niżej i wybieramy Factory Data Reset i w ten sposób również możemy wyczyścić nasz telefon. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.